W życiu kieruję się zawsze dobrymi i zdrowymi nawykami. czwartego lutego, w Dzień Walki z Rakiem, odbędzie się tutaj, w warszawskich Koszykach, fantastyczne przedsięwzięcie. Będziesz mógł zadbać o siebie. Prawda, Elu?
Zdrowie najważniejsze.
Tak.
Przyjdź tu i skomponuj swój koszyk zdrowia. Własny koszyk nawyków, dobrych, zdrowych nawyków.
Czyli?
Poszukaj inspiracji w strefach.
Mhm.
Karm ciało.
O, bardzo ważne.
Rusz się.
Polecam.
Badaj się.
Zdecydowanie najważniejsze.
Planuj.
Oczywiste.
Odetchnij.
O, właśnie, odetchnij. Już czwartego lutego o godzinie czternastej odbędzie się Oddech Challenge. Bardzo ważne przedsięwzięcie tutaj, w centrum Hali Koszyki, gdzie będziemy oddychać jak? Pełną piersią chyba, prawda, Elu?
Pełną piersią.
Dokładnie tak.
Godzina czternasta, punkt kulminacyjny. Natomiast cały dzień czekamy na Ciebie od jedenastej do siedemnastej. Hala Koszyki, Warszawa. Odpocznij, odetchnij i przyjdź.
Zapraszamy.
Zapraszamy.